Okay, I've been working like three jobs.
Przedstawiamy ręcznik do osuszania pojazdów Monster. Jest on idealnym rozwiązaniem do szybkiego i skutecznego suszenia średnich i dużych samochodów. Monster został wykonany z wysokiej jakości mikrofibry i unikalnego koreańskiego włókna Twisted Pile. Ten ręcznik zapewnia wysoką chłonność i szybkie suszenie. Gęstość Monstera to pięćset piętnaście gramów na metr kwadratowy, a dzięki swojej delikatności jest bezpieczny dla każdego rodzaju lakieru. Dostępna jest również kompaktowa wersja, czyli Monster X S, a ze względu na swój rozmiar jest idealny do osuszania trudno dostępnych miejsc i zakamarków. Wysokiej klasy włókno umożliwia pracę bez ryzyka powstawania smug na lakierze samochodu. Pamiętaj, aby przed pierwszym użyciem wyprać produkt.
What they say, put myself on Spotify, so every day my payday. That's right, I'm coming.
Powiększ swój asortyment detailingowy o profesjonalne akcesoria z marką Work Stuff.